Wstańcie wszyscy! No, idzie noc! Wychodź z siana! No! Zrzucaj koc! Chodźcie wszyscy, stańcie w koło! Nie widzicie? Już jest ciemno!
Nam już teraz wszystko jedno.
Dość już tego, bo się wściekam! Chodźcie do mnie! Noc ucieka! Dziś jest bowiem noc Kupały. Czas tajemnie zakochanych. Niech rozkwitnie miłość wielka, bo samotność to udręka. Dziś niewiasta znajdzie męża. Niech mąż bój o nią zwycięża.
Plećmy wianki, puśćmy w wodę, niech przyniosą nam nagrodę.
Dni nasze jak dni motylka, życiem wschód, śmiercią południe. Lepsze w kwietniu jedna chwilka niż w jesieni całe grudnie. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla druha lub kochanki? Upleć wianek z mego kwiatku, wianek będzie do nadwianki.